Cześć, witajcie w kolejnym bardzo, bardzo początkującym poradniku dla graczy EVE Online. Dawno poradników nie było, natomiast w tym momencie mamy troszkę więcej czasu, więc możemy trochę brakujących poradników nam dokręcić. A w dzisiejszym poradniku poświęconym modułom montowanym na wasze statki skoncentrujemy się na dość nowych modułach uzbrojenia, niekoniecznie, które zostały wprowadzone razem z nową frakcją, czyli frakcją Triglavian. O samych statkach triglawiańskich myślę również będziemy mogli popełnić odcinek, natomiast jeszcze się nie zdecydowałem, w jakiej formie on będzie wyglądał, bo osoby, które pamiętają poradniki dla bardzo, bardzo początkujących poświęcone statkom, tam bardziej się żeśmy koncentrowali na klasach statków, czyli destroyery, cruisery, battleshipy i tak dalej. Czym się te statki charakteryzują, jakie są między nimi delikatne różnice i dlaczego. Natomiast nigdy w całości nie omawialiśmy całej konkretnej frakcji, nigdy nie zajmowaliśmy się statkami frakcyjnymi, bo to jest w sumie temat sam sobie i ciężko powiedzieć. Natomiast jeżeli chodzi o Triglavian, tutaj sytuacja ma się troszkę inaczej, ponieważ to są statki ciut unikatowe, ciut bardziej unikatowe, ale może niekoniecznie jeśli chodzi o sam przekrój ich kadłubów, bo jeżeli spojrzymy sobie na triglawiańskie drzewko, to tutaj nie ma jakiejś specjalnej rewolucji. Dalej mamy fregaty, destroyery, cruisery, battlecruisery, battleshipy, nawet się dreadnoughta doczekaliśmy. Natomiast czy one są jakoś specjalnie unikatowe inaczej niż tylko pod względem ewentualnego wyglądu? No właściwie, kurczę, chyba niekoniecznie, <laughs> więc ciężko powiedzieć, być może w ogóle będziemy musieli pominąć całą tą gałąź statków, no bo tak naprawdę tutaj nic wybitnego nie ma. Natomiast jeżeli jesteśmy przy rzeczach, które są wybitne dla Triglavian i unikatowe dla Triglavian, będą to właśnie systemy uzbrojenia, których te statki i tylko te statki mogą używać. A mam na myśli przez to dezintegratory w skrócie. Tak naprawdę to się nazywa troszkę inaczej. Możemy je znaleźć w oczywiście zakładce Ship Equipment, Turrets and Base oraz Precursor Turret i Entropic Disintegrators. Entropiczne dezintegratory występują jak zwykle w czterech rozmiarach. Małe, średnie, duże i bardzo duże. No, odpowiednio bardzo duże montowane na dreadnoughtach, duże na battleshipach, średnie na cruiserach i battlecruiserach oraz małe na fregatach i destroyerach. Pod względem przekroju przez rodzaje tych dział, <laughs> jeżeli możemy to w ogóle w ten sposób nazwać, Nie ma specjalnej rewolucji. Są to klasyczne podziały na tech pierwszy, jakieś wyższe mety techu pierwszego, tech drugi, frakcja, no i oczywiście tak sam koniec moduły oficerskie, które są <laughs> drogie. Natomiast dlaczego te moduły posiadają takie ceny? Jak sobie widzicie, 6 milionów za... No dobra, nieważne. Powiedzmy sobie Entropic Disintegrator. To jest w tej chwili... Nie, tak? Dobrze. Nie, dobrze, momencie, pomyliłem się. Gdzie to jest? Tech pierwszy. To jest tech pierwszy. Dlaczego działko triglawiańskie na Battleshipa kosztuje 66 milionów? No powiedzmy sobie szczerze, że jest to podyktowane dwoma czynnikami. Po pierwsze, aby budować statki triglawiańskie oraz moduły triglawiańskie, potrzebujemy surowców pochodzących z przestrzeni triglawiańskiej, znanej również jako Abyssal Space. Jeśli chodzi o Abyssal Space, również temu będzie poświęcony zupełnie osobny poradnik dla bardzo, bardzo początkujących. Natomiast w związku z tym, że nie są to materiały ogólnie dostępne i powszechne, no to taka cena. Po drugie, na cały wasz statek zakładacie tylko jedno takie działo. Tak, nieważne ile macie high slotów, triglawiańskie statki posiadają tylko jeden dezintegrator, z którego będą korzystać. Ale jeżeli uważacie, że to jest dziwne, no to poczekajcie, co się będzie działo dalej. W przeciwieństwie do klasycznych dział, z którymi do tej pory mieliśmy do czynienia, dział czy nawet wyrzutni rakiet, dezintegratory posiadają zupełnie inną mechanikę. Od razu, no oprócz tego, że sobie możecie przeczytać w description, jakie to one są fajne i co się z nimi dzieje i skąd się one wzięły, no to od razu lista atrybutów pokaże wam, że coś tu jednak jest innego, coś tu jest nie tak. Pierwsze, co rzuci się wam w oczy, to jest fakt, że wszystkie dezintegratory nie posiadają w ogóle fall off range. Posiadają tylko optimal. I tak, jeżeli jesteście w zasięgu, żeby użyć tego działa, będziecie mogli go użyć. W przeciwnym razie nie będziecie mogli tego modułu w ogóle aktywować. Dlaczego tak jest? Ponieważ, jak już wspomniałem, w przeciwieństwie do innych dział, które znaliście do tej pory, dezintegratory nie strzelają raz za razem. Dezintegrator tworzy jedną skupioną wiązkę energetyczną, która no, z powodu braku lepszego określenia po prostu spawa wasz cel do momentu, kiedy modułu nie wyłączycie, wasz cel nie wyjdzie poza jego zasięg, bądź wasz cel po prostu ulegnie dezintegracji. No i ktoś powie, ok, fajnie, super, ale dokładnie to samo mam z moimi blasterami, albo moimi laserami, albo czymś innym.
I też mój cel dokładnie to samo robi. Tak długo będę do niego strzelał, aż albo mi się skończy amunicja, albo jemu się skończy kadłub, albo mi się skończy kadłub, albo w ogóle wyłączę te moduły. Okej. Tylko pytanie brzmi, czy wasze klasyczne działa podczas strzelania do waszego celu zwiększają ilość obrażeń, które zadają w postępie czasu? Kolejną unikatową mechaniką dezintegratorów jest zwiększanie poziomu obrażeń na każdym cyklu aktywacyjnym. Oznacza to w skrócie, że kiedy zaczynacie strzelać, wasze obrażenia są określone. Natomiast przy każdym kolejnym cyklu ich ilość, którą będziecie zadawali, się zwiększa aż do maksymalnego pułapu 150% obrażeń zadawanych przez wasze działo. Cały proces w potocznym żargonie określany jest mianem rozkręcania się. Jednak, żeby nie było zbyt łatwo i zbyt przyjemnie, broń tryglawiańska posiada również swoje pewne dość istotne ograniczenia. Po pierwsze, podlega również mechanice trackingu, czyli jeżeli wasz cel będzie zbyt szybki, wtedy prawdopodobnie wasze dezintegratory nie będą go najlepiej trafiały. No i to jest taki moment, kiedy ktoś się zastanawia, ale zaraz, kurczę, przecież ja cały czas do niego strzelam, no to jak miałbym go trafiać? Okej, wasz dezintegrator cały czas się kręci, cały czas się rozkręca, ale obrażenia, które będzie zadawał, mogą się nie załapać w tenże cel. Bardzo istotnym w trakcie procesu rozkręcania się na waszym celu jest fakt, że proces ten nie może zostać w żaden sposób przerwany. W przeciwnym razie utracicie dotychczasowe postępy i będziecie musieli zaczynać się rozkręcać właściwie od waszego poziomu 0, od poziomu wyjściowego. Co to znaczy? W momencie, kiedy wasz cel wyjdzie poza zasięg optymalny waszego dezintegratora, wtedy wasz dezintegrator się po prostu wyłączy. I jeżeli zaczniecie strzelać od nowa, znowu będziecie się musieli rozkręcać od zera. Jeżeli zabraknie wam kapacytora, aby aktywować moduł na kolejny cykl, również dokładnie to samo, moduł się wyłączy, bo w momencie, kiedy zaczniecie strzelać, będziecie musieli się rozkręcać od zera. W momencie, kiedy skończy wam się amunicja i będziecie musieli przeładować, mimo że reload time tu jest faktycznie 00, dokładnie tak jak w przypadku kryształu, wystarczy kliknąć reload i już macie załadowane, to niestety również moduł bez amunicji się wyłączy, nie będzie przez chwilkę strzelał. Po tym, jak już <laughs> załadujecie nowy magazynek pestek, wtedy również będziecie się musieli rozkręcać od zera. Natomiast spokojnie, to nie jest tak, że rozkręcicie się 10 razy i wam się skończy amunicja. Magazynek dla tych dział jest dość pokaźny, więc jeżeli uda wam się rozkręcić, wtedy również będziecie mogli trzaskać pełny zakres waszych maksymalnych obrażeń. Oczywiście do momentu wystąpienia wcześniej wspomnianych okoliczności. W przeciwieństwie do dotychczasowego podziału na działa i moduły ofensywne, w dezintegratorach, czyli działach tryglawiańskich, nie występuje podział na wieżyczki krótkodystansowe i wieżyczki długodystansowe. Tutaj wszystkie dezintegratory są tak jakby takie same, natomiast to, ile obrażeń na jaki zasięg będziecie chcieli zadawać, będzie zdefiniowane tym, jaką amunicję będziecie chcieli do waszego działa załadować. Aczkolwiek można spokojnie przyjąć tą samą regułę, co w przypadku pozostałych rodzajów amunicji, no w tym przypadku do działek, niekoniecznie do wyrzutni rakiet, jest to, że im większy zasięg przy użyciu danej amunicji, tym mniejsze docelowe obrażenia, no i alternatywnie im krótszy zasięg, tym te obrażenia będą większe, więc tym się możecie kierować. Ponadto, tak jak widać na załączonym przykładzie, w międzyczasie, od kiedy były kręcone poprzednie poradniki dotyczące modułów, a zwłaszcza dział, nastąpiło kilka zmian w grze. Mianowicie moduły frakcyjne mogą w tej chwili również używać amunicji dział techu drugiego. I to jest nowość, kiedyś nie mogły i nie jest to tylko unikatowa cecha dział tryglawiańskich. To się dotyczy wszystkich dział na obecną chwilę, natomiast aby móc używać amunicji techu drugiego, w dalszym ciągu potrzeba mieć umiejętności na używanie dział techu drugiego. Więc w tym przypadku największą zaletą używania dział frakcyjnych z amunicją techu drugiego nad działami techu drugiego będzie głównie to, że będziecie oszczędzali punkty w zasobach waszego statku, tak aby na przykład założyć więcej lepszych modułów i nie przekroczyć limitów zużycia power grid lub procesora. Ale spokojnie, nie wszystkie triglawiańskie machiny wojenne przynoszą śmierć i zniszczenie, potrafią przynosić również życie. I w tym celu możemy również latać tryglawiańskimi statkami logistycznymi, całym dokładnie jednym, czyli Zarmazdem, ewentualnie jego techopierszowym wariantem Rodiwą, ale być może to faktycznie będzie w <laughs> odcinku poświęconym Tryglawianom, jeżeli w ogóle taki odcinek powstanie, a jeżeli nie, no to wspominam o tym teraz. Moduły tryglawiańskie logistyczne przypominają ich systemy uzbrojenia. Ale zanim o tym powiemy, najpierw spróbujmy je znaleźć na markecie. Znaleźć się można w zakładce Ship Equipment, już nie Turrets and Launchers, tylko Hull and Armor i to się nazywa Multi-Adaptive Armor Repair. Niestety najwyraźniej po ostatnim patchu zakładka Groups w przypadku tych modułów po prostu nie działa, więc nie dostaniemy żadnej fajnej listy, ale wyrzućmy je sobie szybciutko teraz na ekran. W przeciwieństwie do dział tryglawiańskich, moduły zdalnego naprawiania, moduły tryglawiańskiego zdalnego naprawiania, what the fuck, moduły naprawcze frakcji Triglavian nie zużywają amunicji. W sumie Żadne moduły zdalno-naprawcze, Jesus. W sumie żadne moduły naprawcze na dystans nie zużywają amunicji. Jedynymi wyjątkami są tutaj Ancillary Remote Armor oraz Shield Boosters. Również moduły występują w wariantach techu pierwszego, techu drugiego i frakcyjnym. Natomiast też również dzielą część charakterystyk uzbrojenia. Moduły naprawcze zdalne nie posiadają również fall off range'a, posiadają optimal range i również przestaną działać, jeżeli wasz cel znajdzie się zbyt daleko, bądź jeżeli będzie zbyt daleko, to też nie będziecie w stanie ich aktywować. Natomiast podobnie jak triglawiańskie działa, również te moduły naprawcze będą zwiększały ilość punktów, które naprawiają w jednostce czasu, czyli za każdym cyklem aktywacyjnym ilość punktów naprawiona będzie wzrastała o 10%, również do maksymalnego limitu 150% na samym końcu limitu. Dawno poradników nie kręciłem, wyszedłem z wprawy. Podobnie również jak w przypadku dział ofensywnych triglawiańskich, moduły naprawcze również mają limit tylko jednego na statek. Natomiast pewnie wszystkim się nasuwa od razu pytanie, no dobra, no ale co, jedno działo, jedna naprawiarka i co z tego, że się rozkręca? Jak to wygląda? Czy to jest lepsze, czy to jest gorsze? No tutaj zdania są podzielone. W przypadku statków ofensywnych, czyli tam cruiserów, battlecruiserów, destroyerów, wygląda to całkiem nieźle. Obrażenia, które one są w stanie zadać w momencie, kiedy się rozkręcą, są całkiem pokaźne, więc jeżeli zakładamy, że starcie może trwać chwilę dłużej, jak najbardziej ten bonus jest potężny. Wyobraźcie sobie Battleshipa robiącego 2000 DPS-a lekką ręką. Tak, mówimy tutaj o tym dwójkowym leszaku na pełnym gazie, bez problemu 2000 DPS-a z siebie jest w stanie wykręcić. Znajdźcie mi innego Battleshipa, który jest w stanie coś takiego zrobić. Nie będąc na wyrzutniach polarizowych i nie mając zupełnie tanka, bo cały low slot jest wypchany modułami do damage'a i innymi dziwnymi rzeczami. W przypadku statków logistycznych, no tu jest troszkę gorzej, bo one są ograniczone głównie zasięgiem tej naprawiaczki, aczkolwiek ludzie twierdzą, że w momencie, kiedy to ustrojstwo się rozkręci, to leczy lepiej niż Guardian, krążownik logistyczny na czterech naprawiaczkach. I to wszystko bez włączania modułów w tryb overload, więc no można by powiedzieć, że tak, to nie jest głupie, natomiast minusem jest również dokładnie to samo, inaczej, największa zaleta, czyli rozkręcanie się i powiększanie swoich statystyk ofensywnych, jest również największą wadą, ponieważ w przeciwieństwie do Guardiana, takie Logistyki, one nie mogą przełączać się między celami. One są dobre do potężnego leczenia pojedynczych celów, natomiast jeżeli latacie we flocie, gdzie cele są notorycznie zmieniane, no to wtedy jednak te statki będą dużo tracić, bo za każdym razem, kiedy przełączą się na inny cel, będą musiały się ponownie rozkręcać. Reasumując, na obecną chwilę statki triglawiańskie są, jakby to powiedzieć delikatnie, no w sumie się nie da, są w mecie. Większość osób nimi lata <clears throat> z uwagi na to, że posiadają całkiem przyzwoite statystyki, zarówno defensywne i zdecydowanie lepsze statystyki ofensywne, jeżeli porównamy sobie niektóre wcześniej stosowane statki zarówno w Wormhole Space'ie, K-Space'ie i nawet powiedzmy Nullsecu, chociaż w Nullsecu się raczej nimi nie lata, bo tam jakość nie ma znaczenia, tam jak wam na gridzie wyląduje 2000 fregat, to jak oddadzą salwę, to i tak się prawdopodobnie rozpuścicie, więc to ma znaczenie drugorzędne, natomiast nie da się ukryć, że Triglawianie w tej chwili jak najbardziej są meta i wszyscy, którzy mogą i potrzebują, to nimi latają. Minusem jest to, że ich statki mogą być delikatnie droższe, jak również fakt, że aby móc korzystać z ich kadłubów, musicie nauczyć się po prostu latać całą nową drzewkiem kolejnej frakcji. Więc po pierwsze czas, po drugie ewentualnie pieniądze, gdyż niektóre moduły, niektóre statki oraz również niektóre książki umiejętności mogą zostać zdobyte, znaczy zdobyte, plany na statki, tak jak wspomniałem na początku, materiały do produkcji tego całego złomu, tylko i wyłącznie w przestrzeni tryglawiańskiej, więc tutaj cena może być czasami delikatnie wyższa, natomiast z tych testów, które w korporacji przeprowadzaliśmy, wychodzi, że w porównywalnym przedziale cenowym przeciwko statkom na przykład Techu drugiego, porównywalne statki triglawiańskie, no akurat to był test od śmigła robiony, bo testowaliśmy Sacrilege'a kontra Drekawaka, czyli cruiser kontra battle cruiser. No i zasadniczo wychodziło bardzo na remis, a różnica w cenie była na tyle istotna, bo musimy poświęcić trochę mniej czasu na naukę potrzebnych do nich umiejętności. Więc do zobaczenia w kolejnym poradniku dla bardzo, bardzo początkujących graczy EVE Online. Cześć!